Cześć, to znowu ja, czyli Paweł. Dzisiaj chciałem poruszyć sprawę związaną ze świętem zakochanych, czyli z tym świętem, który będzie 14 lutego. Wiele osób w internecie pyta się, po co jest to święto w ogóle, skoro jest to święto, które przyszło do nas z komercyjnego zachodu i w ogóle nie ma nic wspólnego z miłością, a jeśli ktoś kogoś kocha, to będzie o tym mówił nie tylko w tym jednym dniu w roku, ale chodzi o to, nikt nie lubi wielu par, które siedzą, się obściskują i się całują przy wszystkich, ale <clears throat> 14 lutego jest to jałowy okres w roku, który przynosi gospodarce dół. Jest już po świętach Bożego Narodzenia, jest już po Nowym Roku, ludzie nic nie chcą kupować, a do kolejnych świąt jeszcze daleko. Chyba że do tłustego czwartku, ale na tłustym czwartku zarabiają tylko firmy cukiernicze. Chyba że ktoś zacznie sprzedawać koszulki z pączkami. A tak poza tym to jest to okres, w którym mało co się sprzedaje, dlatego potrzebne jest święto, które poruszy gospodarkę w jakiś sposób. A ludzie zaczną coś kupować. Wiem, że dla indywidualnej osoby wygląda to tak, że ach, Chryste, mam dwie dychy, wydam je i nie będę miał, ale jeśli milion osób wyda te dwie dychy, to coś ruszy do przodu, a nie będzie stało w miejscu. W tym filmiku apeluję tylko o trochę rozsądku. To święto nie jest stworzone dla tych, którzy wystawiają swoją miłość na pokaz, tylko jest po to, aby się pobawić, aby po prostu nie siedzieć w domu, tylko wyjść do baru. Jak jesteś samotny, zawsze możesz sobie skoczyć z kumplami do pubu i tam znaleźć kogoś, bo pamiętaj, że jest na tym świecie osoba, która się masturbowała chociaż raz myśląc o tobie.